Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Rebirth Champion Ultimate. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, użyjemy sobie wszystkich summer ticketów, jakie do tej pory udało mi się uzbierać i postaramy się trafić taką oto supreme jednostkę. Ale czy nam się to uda, tego dowiecie się już za chwilę, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tę łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I tak, widzowie, nagrywamy szybko ten odcinek, powiem wam szczerze, miałem ten odcinek nagrać na koniec tygodnia, ale stwierdziłem, widzowie, że potrzebne mi są boosty. Dlatego na razie nagrywam odcinek, gdzie wydajemy 260 ticketów. Może jeszcze za 2 tygodnie nagram taki sam odcinek, nie wiem, kto wie, kto wie. No bo tego eventu zostało jeszcze 2 tygodnie prawie, widzowie, więc jeszcze mamy kupę czasu, żeby nazbierać te tikety. No ale póki co wchodzimy tutaj, co mamy tutaj szansę zdobyć w ogóle? Na pewno jakieś golden carroty, ogólnie owocki. Najważniejsze owocki są te nowe eventowe. Mamy oczywiście Suprema, który jest mega OP. Mamy UFO, mamy Pirate Exclusive jajka, mamy Free to Play Exclusive jajka, które sobie otworzymy. Insane Smoothie, tokeny i myślę, że jeszcze bardzo dużo rzeczy, które nie są tutaj uwzględnione. No to co, zaczynamy chyba kupowanie. Patrzymy, co to jest. Jak będzie coś ciekawego, widzowie, to wam będę pokazywał na przykład Pineapple Exclusive jajka. Są to free to play jajuszka z szansą na nowego Suprema również, tylko jest dosyć ciężki do zdobycia, 0,01%, ale okej. Pierwsze dwa jajuszka, to mi pasuje, to mi pasuje. Golden Coconuty, tutaj mamy zwykłe coconuty, Diamond Coconuty, czyli eventowe tutaj owocki na pewno, które się przydadzą dodatkowo, czy coś tutaj mamy. Wiecie co, ja wam wszystkiego tutaj nie będę omawiał, bo myślę, że ten odcinek będzie trwał godzinę. No z takich ważnych rzeczy, no to na pewno coconuty mamy tak cały czas, jak widzimy. Mamy kolejne Pineapple Exclusive jajuszko oczywiście. Chcę wam pokazać coś innego niż coconuty, widzowie, czy coś będzie innego? Kolejne jajuszko mamy. Chcę wam pokazać tego watermelona, jeżeli się tutaj pojawi, let's go. Czy on tutaj będzie? Czy on tutaj się pojawi? Uwaga, uwaga, na razie nic ciekawego, a już wydaliśmy 40 ticketów. Czajcie, jak to szybko idzie, 40 ticketów dosłownie w sekundę wydane, ale dobra. Pierwsza rzecz, której jeszcze nie było, Luck Smoothie nowe, okej. Przyda się na pewno, przyda się na pewno. Kolejne jajuszko do openingu, dobra, kolejne dwa jajuszka do openingu, okej, coraz bardziej mi się to podoba. Ja jestem bardzo ciekawy, ile chodzą w ogóle takie jajuszka tak naprawdę, bo może bym sobie dokupił troszeczkę w tym tygodniu i może jakiś opening zrobił, kto wie, kto wie. Ale póki co mamy też watermelona, czyli kolejny owoc, o którym wam właśnie mówiłem. Co on daje? Dwa więcej jajka przez 60 sekund tych eventowych. W sensie, dwa więcej jajka eventowe przez 60 sekund. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Let's go. Dobra, klikamy dalej, klikamy, klikamy. Mamy kolejne jajuszko, mamy lody, okej. Lody też się przydadzą, lody są giga OP tak naprawdę. Tylko no, rzadko się je zdobywa tutaj, jak widzicie. Dobra, kolejny raz lody. Czy coś innego będziemy mieli laka? Mamy jajuszko kolejne. Ja myślę, że tak na speedrunie trochę będę otwierał, bo jeżeli będę otwierał mega powoli, to nie będzie warto. Przy okazji trzy summer tickety tutaj lecą. I dawaj, Roxek, coś dobrego. Okej, trzy pineapple jajuszka, dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Mamy trzy pineapple jajuszka tutaj tym razem. Aczkolwiek powiem wam, że liczę na coś zdecydowanie mocnego, takiego, wiecie, mega mocarnego, nie wiem, typu Supreme, UFO, cokolwiek tak naprawdę, żeby tutaj jakoś się wyróżniło, bo jak wcześniej był na Easter Forever Pack Free to Play, no to niestety grałem bez przerwy, totalnie nic nie zdobyłem. Mam nadzieję, że z racji wakacji Roxek dał mi troszeczkę więcej lucka, okej, dobra, coś nowego. Sunny Dice'ik, dobra, będziemy mogli go sobie użyć. Jest to dice, który wam daje 2,5 miliona lucka. Z tego co wiem, chyba daje lucka plus daje szansę na te nowe właśnie aury. Więc będziemy mogli sobie go na pewno użyć. Taki w ogóle jeden Sunny Dice kosztuje chyba 200 Robuxów, więc bardzo fajnie. To mi się na pewno przyda i przy okazji już połowa openingu minęła, czajcie to? I póki co, no oprócz tej kostki, paru jajek, nic jeszcze ciekawego tutaj nie mieliśmy. A znam widzów, którzy tak naprawdę już w tym momencie po 2-3 Supremy dropnęli, czajcie to? Po 2-3 Supremy, nawet dużo osób po jednym trafiło. 10 jajek w ogóle, okej, bardzo fajnie. No a póki co u mnie to kiepsko wygląda, łącznie już ponad 300 tych ticketów przeroluję, bo jeszcze na początku eventu sobie używałem. No wtedy jeszcze niestety nie odkładałem na opening, więc używałem, ale okej, mamy dyszkę. Ej, tak naprawdę to dzisiaj 300 tych ticketów użyjemy, prawda? Bo co chwilę tu jakiś jeden tikecik, trzy tikeciki wpadają, więc dzisiaj tak naprawdę 300 ticketów użyjemy. Więc liczę, Roxek, że tutaj wiesz, naładowałeś mi szczęście i coś fajnego poleci. Póki co zostało 67 ticketów tylko. No i nie za dobrze to wygląda, nie za dobrze. Parę fajnych rzeczy jest, ale no takich ekstremalnie dobrych to chyba ani jedno nie poleciało, szczerze mówiąc. Jak wyleci UFO, ja już będę spełniony, bo to jest chyba to UFO, na którym można latać. Tak, to jest ta właśnie deska UFO, okej, ono by się przydało mi, powiem szczerze. Ale czy będzie? Tego nie wiem, tego nie wiem, zaraz się dowiem. 40 ticketów zostało, okej, kolejne jajko, kolejne lody tutaj mamy, kolejne tikeciki znowu, tym razem poteczki jakieś, jak widzicie, dungeonowe, kokonaty. No, na razie powiem wam, że zbliżamy się do końca i nic dosłownie ciekawego nie poleciało. Ej, dobra, powiem tak, te 20 ticketów zostawię. Ile mamy jajek? 36, okej, to jest bardzo fajne, jednak użyjmy sobie do końca, bo myślę, że otworzymy na pewno te jajka. Fajnie, jakbym tak do 50 chociaż dobił. Tylko czy jest taka szansa, Roxek, czy dasz mi tutaj 50 jajuszek? Uwaga, uwaga, chyba 40 mamy. No, uwaga, ostatni tikecik i niestety koniec, koniec. 300 ticketów wydane i dosłownie poza jajkami nic innego nie poleciało. Jestem bardzo ciekawy, ile te jajka kosztują. Ale zanim jeszcze je zobaczymy cenę i zanim sobie je otworzymy, udajmy się na początku na Atlantis, żeby przerolować sobie tą kostkę tak naprawdę. Zanim jeszcze przerolujemy, oczywiście ustawiamy naszego roller ringa, tutaj pyk, ustawiamy. Wchodzimy boost oczywiście, no chyba te tu się nie przydadzą, mi się wydaje. Dobra, dajmy sobie ice creama, bo niby daje lucka, aczkolwiek no wiecie jakiego lucka. Sunny Dice'a sobie odpalmy oczywiście. Dodatkowo RNG Luck Potka, dodatkowo Diamond Pineapple, Golden Pineapple oraz Normal Pineapple. No i co, przerolujmy sobie, zobaczmy, czy będę miał farta, czy nie będę miał farta. Let's go, czwórka i uwaga, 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 okej, chyba jest coś, dobra, jest coś, znak zapytania, proszę, coś przemocarnego, błagam cię, Roxek, daj coś naprawdę takiego OP, OP, żeby tutaj, no humor się poprawił. No i dał, widzowie, milionówkę po prostu, milionówkę. Ale widziałem, że coś jeszcze poleciało w ogóle, chyba, jeżeli się nie mylę, tak, wyleciało 1 na 25 tysięcy, nie, to jest moje? Nie, czekajcie, mi się chyba wydawało, albo serio coś poleciało takiego. Nie wiem, wiem, że coś poleciało takiego nowego tak naprawdę. Zaraz wejdę w ekwipunek i wam pokażę, let's go, szybko zajrzyjmy sobie do ekwipunku, aury. I tak, siadła, taka aura, czajcie to? Let's go, fish aura, nie wiem, że jaka jest szansa na to tak naprawdę, albo pirat aura, nie, to jest chyba ta fish.
160% do kliknięć, okej. 40% do Laka i 15% do Saszeli. Okej, dobra, przyda się ta eventowa aura, na pewno będę sobie jej używał. Póki co jeszcze przerolujmy tą jedną kostkę i te 20 tutaj. Może jeszcze jeden znak zapytania dostaniemy od Roxka, uwaga, uwaga, uwaga. Czy będzie jeszcze jeden znak zapytania? No niestety nie, tych czarnych nie ma co rolować, bo i tak nigdy nic z nich nie wylatuje. Wejdźmy sobie jeszcze szybko w profil, zobaczmy tutaj te aury, czy jakaś lepsza jest. Nie no, ta fish aura najlepsza, no i dużo tych pirackich wyleciało, ale one są tak naprawdę tragiczne. No to co, czas otworzyć jajka, mamy 40. Ostatnio na 100 jajek trafiłem tutaj dwa Supremy, tylko że tam mamy 1% szans na Suprema. Tutaj mamy 0,01% szans, więc no nie liczę na coś szałowego, ale otwórzmy pierwszą ósemeczkę, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, jojojoj, chyba nic ciekawego, dosłownie legendy i epiki same. No dobra, to jest takie, no tak naprawdę free to play jajko, no tutaj nie liczę na nic szałowego tak naprawdę. Jak wyleci Supreme, to jestem w siódmym niebie, gościu. Ja wtedy jestem big zarobiony i gościu big money przytulam z tego Suprema oczywiście. No ale jak widzicie, no niestety nic dosłownie leci, same epiki i legendy. Dobra, no to dawajcie ósemkę tym razem. Let's go, ósemeczka, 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 czy coś będzie tutaj z ósemeczki? Klasycznie, klasycznie, nic, nic, nic. No to otwórzmy sobie kolejną ósemeczkę i może dołóżmy jedyneczkę i na koniec też otworzymy 8-1. Dobra, zobaczmy, czy ta taktyka coś da. Oj, myślałem przez chwilę, że coś jest, ale jest nowy mythical, okej. Pokażcie mi jego statystyki, bo jestem bardzo ciekawy. 10 bilionów ma taki mityk. Ej, dobra, to jest całkiem dużo tak naprawdę. Nie dziwię się, że nie jest łatwo go zdobyć, jeżeli on daje 10 bilionów kliknięć, 750 sapeszeli w wersji normal. No to co, otwórzmy już do końca, 3, 3, 3, po prostu ostatnie 9 jajek mamy, więc zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj poleci ciekawego. Może jeden Eternal by poleciał, uwaga, uwaga, uwaga. No, niestety nie, niestety nie. No ale tak jak mówię, było tylko 40 jajuszek, to co tutaj się dziwić. O, i jeszcze tutaj od Szymona dostajemy 6 jajuszek. Dobra, to są szczęśliwe jajuszka naładowane szczęściem. Mam nadzieję, Szymon, że w nie chuchnąłeś, dmuchnąłeś i tutaj naprawdę trafimy tego Suprema. Let's go, bardzo dziękuję, otworzymy sobie. Ja jestem tylko ciekawy ceny, bo naprawdę chciałbym w tym tygodniu zrobić jeszcze jeden odcinek z RCU i otworzyć sobie tak naprawdę więcej tych jajek, taki tysiak, tysiak. Jeżeli one będą po na przykład 2-3 tokeny, jestem w stanie taki odcinek nagrać. Jeżeli one będą chodziły po 5-10, no to będzie troszeczkę gorzej. No ale niestety, Szymen, nie chuchnąłeś, nie dmuchnąłeś, nie ma farta. Ale bardzo dziękuję za pożyczenie, w sensie pożyczenie, zadanie mi tego. No i dobra widzowie, idźmy jeszcze sobie na koniec odcinka zobaczyć na Trading Plaza, po ile ludzie sprzedają takie jajuszka. I ogólnie jak oceniacie obecny update, bo tak naprawdę na moment, kiedy ja to nagrywam, jest niedziela 23, więc no już parę dni minęło od tego update'u. Jestem ciekawy, jak tutaj jest wasza opinia o tym update'cie. Moim zdaniem spoko, no ale tak naprawdę już w sobotę wszystkie upgrade'y zrobiłem, nie mam nic do roboty. Tu jak widzimy po 8 tokenów gościu sprzedaje tych jajuszek sporo, okej, jakbym chciał wszystkie kupić, ile bym zapłacił? Nie, no dobra, po 8 to nie kupuję, nie ma co widzowie, nie ma co. Zobaczmy sobie innego standa albo w ogóle inną Trading Plazę, po ile one chodzą?
No powiem tak, wszędzie po 8 ludzie wystawiają, chyba że to jest ten sam ziomek. No nic, widzowie, powiem tak, nigdzie nie widzę poniżej 8, więc wy możecie napisać w komentarzu, ile one tak naprawdę chodzą, czy 8, czy mniej, czy więcej. No i oczywiście zobaczcie sobie komentarz, jeżeli będą w dobrej cenie, to w tym tygodniu jeszcze nagramy odcinek. Kto wie, kto wie, może z jakiś z widzami nagramy odcinek, zobaczy się. Póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie zrobiłbym konkurs, widzowie, aczkolwiek w dzisiejszym dniu niestety nie ma konkursu, ale na ekranie teraz macie zwycięstwo ostatniego losowania. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody powędrowały już do waszych mailboxów. A póki co w dzisiejszym odcinku to na tyle. Taki luźny, szybki odcinek z openingu. Bardzo wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska, elo elo, puu!